Samochód Tazzari jest to absolutnie najwyższa półka, jeżeli chodzi o samochody miejskie elektryczne. Pierwszy egzemplarz wyjechał na drogi światowe w roku 2006. Nazwa Tazzari istnieje od 1963 roku. Są to trzy największe huty aluminium we Włoszech. Huty Tazzari produkują wszystkie elementy aluminiowe, jak bloki silnikowe, wloty powietrza, właśnie do Formuły 1, do wszystkich. Syn pana Tazzariego, Erik, który jest, że tak powiem, szefem od samochodów, skonstruował aluminiowy samochód. Cała karoseria samochodu jest z włókna węglowego. Czyli to, co najdroższe, aluminium i włókno węglowe. Taki samochód jest budowany w ciągu jednego dnia i wyjeżdża do klienta. Do wyboru są trzy rzeczy: kolor dachu, kolor karoserii, no i kolor kół. I każda nowinka techniczna, jak się tylko pojawi na rynku, to momentalnie bardzo szybko się znajduje w Tazzari. No bo on sobie postanowił stać go na to, żeby mieć najbardziej zaawansowany elektryczny samochód miejski na świecie. Samochód Tazzari, ponieważ jest elektryczny, to od razu jest ekologiczny. A do tego ekologia to jest jeden argument, dla mnie na przykład bardzo ważny, ja w to wierzę. Natomiast najważniejszym jednak we wszystkich życiowych sprawach to jest jednak portfel. Na każdym przejechanym kilometrze oszczędzamy różnicy na paliwie złotówkę. Czyli to oznacza, że jak na liczniku będzie 80 tysięcy kilometrów, to znaczy, że to auto jest za darmo. Poza tym no fakt, że 100 kilometrów za 9 zł to już się taniej nie da. Samochód ten ma w tej chwili zasięg 200 km, ja to sprawdziłem, bo przejechałem 197 dokładnie. Na pewno do końca, do zimy będę miał panele, bo mam 200 metrów kwadratowych dachu, także będę miał małą elektrownię. Natychmiast postawię słupki do ładowania u mnie na ulicy, no bo może w dzielnicy czy ktoś kupi, prawda, i tak dalej. Także ja jestem w całości za. I zapraszam na jazdę próbną, bo to naprawdę warto spróbować. Ten mały samochodzik, który waży 450 kg, on ma 150 Nm moment obrotowy. Także nie ma na światłach, żeby ktoś pojechał szybciej ode mnie.